Przypomina się, iż dziewiętnastego października dwa tysiące siedemnastego roku powstało państwo Federacja Konstytucyjnych Udzielnych Księstw, która dokonała zawieszania dwudziestu ośmiu administracji krajów członkowskich Parlamentu Europejskiego. Federacja Państw Niemieckich utraciła Księstwo Berlin, Księstwo Monachium. Doprowadziła do tego nieudolna polityka Federacji Niemieckiej, co zapewne obecny premier prawnik może potwierdzić. To wolne państwo Saksonia swoim biurem w Księstwie Wrocław jako pierwsze dało przykład wyłączania prawnego europejskich administracji. Ale wygląda na to, że przestraszyło się swojego dzieła, gdyż podczas rejestracji F X w Parlamencie Europejskim nie przyznała się, iż ich przedstawiciel jest na sali podczas rejestracji. Po tym ujawnionym akcie prawnym dokonano zmiany tablic na biurze łącznikowy w Księstwie Wrocław, jak i na bibliotece w Księstwie Jelenia Góra.
Es sei daran erinnert, dass am neunzehnten Oktober zweitausendsiebzehn die Föderation der konstitutionellen geteilten Fürstentümer gegründet wurde, die die Verwaltung von achtundzwanzig Mitgliedstaaten des Europäischen Parlaments suspendierte. Der Bund Deutscher Staaten verlor das Herzogtum Berlin, das Herzogtum München. Ursache war die ungeschickte Politik des Deutschen Bundes, die der jetzige Ministerpräsident, der Jurist, wohl bestätigen kann. Der Freistaat Sachsen mit seiner Vertretung im Herzogtum Breslau hat als erster ein Zeichen für die gesetzliche Ausgrenzung europäischer Verwaltungen gesetzt. Aber es sieht so aus, als hätte sie Angst vor ihrer Arbeit bekommen, weil sie während der Registrierung von F X beim Europäischen Parlament nicht zugegeben hat, dass ihr Vertreter während der Registrierung im Raum war. Nach diesem offengelegten Rechtsakt wurden die Tafeln im Verbindungsbüro im Herzogtum Wrocław und in der Bibliothek im Herzogtum Jelenia Góra geändert.
Kyiv, the Ukrainian president welcomed E U help and called for more support and more
Którą my osobiście, ja jestem pełnomocnikiem Federacji Księstw.
To mamy pytanie. Bardzo, bardzo dziękuję.
Przepraszam, ale chciałbym jeszcze uzasadnić, dlatego że Państwa uśmiech nie ma nic wspólnego z prawem wykonywanym przez Unię Europejską, a tak naprawdę przez finanse. A mianowicie Urząd Miejski w Jeleniej Górze został dofinansowany środkami Unii Europejskiej, również i Wolne Państwo Saksonia. Ono jest w obiegu publicznym. Nie widzę flagi europejskiej, Unii, znaczy flagi państwa, wolnego państwa Saksonia. Jeżeli Państwo nie macie świadomości prawnej, to zapraszam.
Ja niestety będę musiał pana przeprosić, ponieważ nie możemy sobie pozwolić na...
Jeszcze dwadzieścia sekund.
Dobrze.
Zapraszam Państwa na spacer pod pasaż pod Błękitnym Słońcem i tam jest konsulat. W wielu konferencjach tam uczestniczyłem z dosyć ważnymi osobami, bardzo ważnymi na terenie, halo, na terenie Dolnego Śląska, ale halo, ale w związku z tym, że Unia Europejska dofinansowała wolne państwo Saksonia i Urząd Miasta w Jeleniej Górze, nie widzą i my nie widzimy tej flagi po prostu.